Witam Was serdecznie. Dzisiaj w towarzystwie takich zwierząt gospodarskich oraz przebiegającej tutaj drogi S osiem. Odcinek z gminy Szumowo. Jest to powiat zambrowski, województwo podlaskie. Jest to pierwsza gmina na terenie tego województwa, jadąc od strony Warszawy. I w odcinku tym chcę Wam pokazać trzy dawne cmentarze, które znajdują, a raczej znajdowały się na terenie tej gminy. A czy wiele po nich pozostało, to przekonacie się za chwilę. Przed nami pierwsze miejsce, wieś Żabikowo Rządowe. Ciekawa nazwa. I tutaj istnieje cmentarz z pierwszej wojny światowej. Choć trzeba przyznać, że ma on formę bardzo skromną. Jest położony przy wiadukcie nad drogą ekspresową S osiem. Właśnie w tej wsi i poznamy go po tej kępie drzew, już prawie pozbawionych liści. Na jego terenie znajduje się nawet mały kopczyk, ale zaraz pokażę Wam to z lepszej perspektywy. Staniemy przy tamtym przystanku autobusowym i z góry będziemy mieli dobry widok na to miejsce. Jeszcze trochę Wam o nim opowiem. Jest to cmentarz, na którym pochowano żołnierzy niemieckich, którzy polegli w pierwszej wojnie światowej. Data założenia tego cmentarza jest bliżej nieokreślona, a także ilość i tożsamość pochowanych tutaj żołnierzy. Zachowały się tylko informacje o ich narodowości. Kiedyś znajdował się on w pobliżu drogi krajowej numer osiem i tam jeszcze po niej został asfalt. Dziś na jego terenie nic nie ma oprócz tego kopca, który widać, i porastających go drzew. Pierwotnie miał on kształt półkola i wydaje mi się, że chyba tutaj trochę jeszcze widać delikatne podniesienie terenu zaczynające się tutaj, idące tam wzdłuż i tam naokoło wracające, i ten kopiec gdzieś znajdował się po środku. Z przodu pole uprawne. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym widziałem zdjęcia, na których na tym wale rosły specjalnie zasadzone krzaki, więc kształt cmentarza był jeszcze lepiej widoczny. Wydaje mi się, że na jego terenie leży jakiś duży kamień, ale nie musi to być element cmentarza. No i to wszystko. Taka prosta mogiła. Niepozorna bardzo. Ruszamy teraz dalej.
Przed nami druga wieś w gminie Szumowo, Srebrny Borek. I tutaj już cmentarz ewangelicki. Cała wieś została założona, kiedy te tereny znalazły się w zaborze pruskim. Na krótko tylko do powstania Księstwa Warszawskiego, ale jednak. I tu od razu mamy cmentarz. O ludziach, którzy tu mieszkali, opowiem w następnej wsi. W tym miejscu warto tylko zauważyć, że Srebrny Borek był jedną z większych wsi ewangelickich w okolicy. Mamy tutaj cmentarz. Kiedyś miał być otoczony płotem z bramą. Dzisiaj nic takiego nie ma, chociaż troszkę tego się zachowało, zaraz wam pokażę. Cmentarz przez kolonistów niemieckich był używany do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Najprawdopodobniej wtedy uciekli na zachód przed zbliżającą się Armią Czerwoną. Do lat dziewięćdziesiątych jeszcze jakieś osoby z Niemiec miały wracać w te rejony, żeby zobaczyć, gdzie mieszkali ich przodkowie. Przed nami chyba jedyny zachowany grób, chociaż to nie jest do końca grób, raczej takie miejsce pamięci, wydaje mi się. Parę zniczy, wiązanki. Jest początek listopada, więc pewnie po święcie Wszystkich Świętych trochę tego zostało. Krzyż z brzozy, widzimy, że już ułamany. Na cmentarzu znajdowały się też polskie groby. Nie wiadomo, ile ich było, ani z którego okresu pochodzą, czy były one powojenne, czy, czy jeszcze przed wojną niektórzy Polacy z okolicy chowali się na tym cmentarzu. Tutaj kolejny krzyż z brzozy przewrócony. A tam widzimy, teraz trochę spłoszyłem, ale pasące się kury. I właściwie te drzewa to wszystko na tym cmentarzu. Nie ma tu już bardzo nagrobków, ale z tego, co widziałem na różnych zdjęciach, to kilka, kilkanaście lat temu było to kompletnie zarośnięte, nie dało się tutaj wejść. Ktoś przez ostatnie lata na pewno to uporządkował. I też odsyłam w tym miejscu na fanpage, który nazywa się K G W Boróweczki w Srebrnym Borku, gdyż na tym fanpage'u znalazłem dwuletni wpis, który stanowi dla mnie jedyne źródło informacji o tym cmentarzu. Tam jest budynek szkoły zbudowanej w latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset czternaście, jeszcze przez Niemców, i pełniła też ona jakieś funkcje religijne, ale zborem nie była. Gdzie był zbór, za chwilę wam pokażę. I tutaj jedyna, pewnie oryginalna pozostałość, to są najprawdopodobniej filary bramy, przez którą kiedyś wchodziło się na teren cmentarza. Tutaj takie duże kawałki drewna, może był to kiedyś jakiś krzyż, który tutaj stał, a przez lata zbutwiał i się rozpadł.
To wszystko, ruszamy do ostatniej wsi. Przed nami wieś Paproć Duża, która ma bardzo, bardzo ciekawą budowę. Tam widzicie kościół, o nim trochę za chwilę. Jesteśmy teraz przy zachodnim skrzyżowaniu w tej wsi i zwróćcie uwagę, jak drogi, które tutaj są, tak po półkolach z obu stron rozchodzą się dookoła wsi, spotykają się tam z drugiej strony i cała ta wieś jest na planie koła. Odchodzi z niej osiem dróg do okolicznych wsi. W sercu, w samym środku znajduje się kościół. Teraz mam nadzieję uda mi się to pokazać. Warto też dodać, że wieżę tego kościoła widać z perspektywy każdej z ośmiu dróg, która do tej wsi prowadzi. Podobnie jak Srebrny Borek, powstała ona zaraz po trzecim rozbiorze Polski. Została założona przez kolonistów niemieckich napływających na te obszary. Wtedy też nadano jej nazwę, którą widzicie teraz na ekranie. W tysiąc osiemset siódmym roku weszła w skład Księstwa Warszawskiego i od wtedy ma już swoją obecną nazwę. Promień tego koła to jest mniej więcej trzysta metrów. I trochę o tym kościele, bo to najciekawszy budynek. Wcześniej świątynia dla osadników stąd była aż w Łomży. W dziewiętnastym wieku zbudowano tu kościół ewangelicki i co ciekawe, w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym ślub brał tutaj Józef Piłsudski ze swoją żoną Marią. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, już po drugiej wojnie światowej, kościół ewangelicki jednak rozebrano i dopiero w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, więc około trzydzieści lat temu, zbudowano ten kościół. Jest to kościół katolicki i swoim wyglądem ma on przypominać dawny zbór. Tak więc jesteśmy teraz w samym sercu wsi i możecie zobaczyć tam dokładnie na wprost jedną z odchodzących od wsi dróg z idealnym widokiem na wieżę kościoła. To wszystko ze wsi. Teraz pojedziemy na północny wschód i pokażę Wam miejsce, gdzie kiedyś istniał cmentarz ewangelicki dla osadników z Paproci Dużej. Jesteśmy teraz na północny wschód od budynku kościoła, którego wieżę widzicie na horyzoncie. Przy jednej z ośmiu dróg odchodzących od serca wsi. I tutaj kiedyś znajdował się cmentarz ewangelicki. Dziś prowadzi do niego taka Alejka z drzew iglastych wyłożona kamieniami. Najbardziej charakterystyczny współcześnie element tego miejsca to ten kopiec, o którym wam zaraz opowiem. A cmentarz ewangelicki to ten las porośnięty krzakami. Kopiec został w latach dwudziestych dwudziestego wieku założony na mogile żołnierzy polskich, którzy polegli w walkach z Armią Czerwoną w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, czyli w wojnie polsko-bolszewickiej. Właśnie spłoszyliśmy dwa ptaki z krzyża, który stoi na szczycie kopca. Tu tablica pamiątkowa, dużo zniczy i napis: Matko Polsko, oto grób synów Twoich, żołnierzy ochotników dwieście pierwszego Pułku Piechoty bohatersko osłaniających tyły Armii Polskiej podczas nawały bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, poległych na polach Paproci Dużej i, i Pechratki czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Cześć ich pamięci w siedemdziesiątą rocznicę mieszkańcy gminy Szumowo. Większość żołnierzy z tego pułku jest pochowana na cmentarzu parafialnym w Szumowie, który jest właśnie siedzibą tej gminy. Także tu mogiła dosyć prosta. Przejdziemy na cmentarz ewangelicki jeszcze szybko, bo tutaj niestety, podobnie jak w Srebrnym Borku, nic się do dzisiaj nie zachowało. Z widocznych śladów po cmentarzu tutaj teren bardzo wznosi się ponad otaczające go pole. Ten cmentarz był na pewno duży. Dzisiaj widzimy, że jego część to jest polana, część to ten las. Teren raczej nierówny, a nagrobków brak. Znalazłem kartę cmentarza z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. Wtedy tych drzew raczej było mniej, było to zdecydowanie bardziej polana. Tu sporo kamieni widzimy, ale nie sądzę, żeby pełniły one funkcję nagrobków kiedyś. I w tym też roku osiemdziesiątym piątym już żadnych nagrobków na terenie tego cmentarza nie stwierdzono. Tu w ogóle widzimy, teren jest wyjeżdżony jakimiś pojazdami. Być może kładem, bo rozstaw kół jest nie za duży. No i tak tylko krótko przejdę wam pokazać tutaj wrzosy, ale niestety cmentarz nie przetrwał próby czasu. W ogóle za bardzo nie przypomina cmentarza dzisiaj.
Tak naprawdę jedyne, co wskazuje na historię tego miejsca, to właśnie widoczny kopiec żołnierzy poległych w wojnie polsko-bolszewickiej. Najprawdopodobniej zakładam, że korzystając z tego, że był już tu cmentarz po prostu w jego przedniej części zapewne bliżej drogi, założono taką mogiłę wojskową. No a przez lata cmentarz zniknął. No i to wszystko ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.